Na wulkan idziemy taką drogą między um, jakimiś bobkami, kozimi, krowimi. Nie no, żartuję, żartuję. Wysypisko lawy, kamieni lawowych, magmowych. No i tak, nie wiemy, ile ten wulkan ma wysokości, no coś będzie takie chyba jak nasza Łysica, a może trochę więcej. Jak dotrzemy, to wam powiemy. Ruszamy dalej.
Słuchajcie, mieliśmy lecieć do Azji teraz na dwa tygodnie, ale nam nie wyszło, bo postanowiliśmy, że... To znaczy postanowiliśmy, potrzebne nam jest yy, prawo jazdy międzynarodowe, by jeździć skuterem tam w Wietnamie, bo chcemy jechać w takie miejsce, gdzie yy, taką pętlę Agnieszka sobie znalazła. No i polecimy sobie we wrześniu, żeby mieć to prawo jazdy międzynarodowe, wziąć skuter i tym skuterem zrobić przez trzy dni przez góry tą, tą pętlę. Musimy się bardziej przygotować. Musimy sobie jeszcze raz wizę kupić, bo wiza jest na trzy miesiące, później trzeba odnawiać. No i już. I przyjechaliśmy do Europy, bo chcieliśmy trochę odpocząć od głowienia się, gdzie kupić bilet, <laughs> jak kupić bilet. Ale coraz bardziej nam to wychodzi lepiej. A tutaj jest to wszystko proste. Idziesz, kupujesz, otwierasz internet, masz. No, także jest gitara, luz, bajera, tak Agnieszku?
Oczywiście, tego nam potrzeba było.
No, będziemy trochę leżeć, będziemy trochę zwiedzać, będziemy trochę się opalać, będziemy, o...
Już dzisiaj mieliśmy leżeć.
No, pościągam filmy różne, takie rzeczy porobię. Nie, no to już sobie poleżałem. Idziemy, schodzimy na dół. Idziemy do samochodu.
Teraz wracamy się z powrotem, bo Bartek wyprowadził nas na manowce, więc szukamy drogi zakazanej.
Dziś Jarek zapytał mnie, czy mogę filmy w lepszej rozdzielczości dawać na YouTube. Oczywiście, że mogę, bo mamy sprzęt przystosowany nawet do tego, żeby robić je sześć K. sześć K to już za dużo, kto by, kto by to oglądał na czym, nie wiem. Ale kręcimy zawsze cztery K, ja renderuję y, filmy y, do H D, bo wiadomo, Wi-Fi w hotelach jest słabe i ciężko to idzie, chociaż ten film dziewięciominutowy wysyłałem chyba piętnaście minut. Dzisiaj spróbuję w nocy wysłać go w Ultra, w H D, czyli Ultra H D. A gdzie montuję? W czym montuję filmy? Jak jesteśmy za granicą, filmy montuję oto w takim telefonie. Tym telefonem sobie ściągam wszystko po Wi-Fi'u do telefonu i to jest Xiaomi trzynaście YouCut Video Editor i w nim sobie montuję te filmy, które jesteśmy za granicą. Rolki, wszystkie rolki robię sobie tutaj z tego, z tego telefonu i wycinam, tnę, dodaję sobie różne rzeczy. Mam tu też S I, te, czyli sztuczną inteligencję, mogę sobie robić jakieś nalepki różne takie, ale mi się za bardzo nie chce. Nie chce mi się, bo chcę to szybko zrobić, chociaż to trwało, położyłem się spać o wpół do czwartej w nocy.
Takim promem oto przepłyniemy w niedzielę z tej wyspy na tamtą wyspę. A jaka to wyspa?
Lanzarote! Tam będziemy tydzień.
Podobno wizytówką Fuerteventury są wiatraki i kozy. Na kozy jeszcze nie natrafiliśmy, ale dzisiaj, choć wczoraj przejazdem widzieliśmy, ale dzisiaj przyjechaliśmy do jednego z miejsc o nazwie Villaverde i tutaj naszym oczom ukazał się piękny wiatrak, prawie jak z Don Quixota. Jeden z dwóch. Jeden na wzgórzu jest po lewej stronie, a drugi proszę tam. Słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale wiatraki e, występują w rodzaju męskim i żeńskim. E, rodzaj męski to molino, e, trochę większe, <laughs> a żeński to molina, mniejsze. Na Fuerteventurze wiatraki niektóre są jeszcze czynne, jedne służą do wyrobu mąki, a inne do nawadniania gleby.
Co mamy w dzisiejszym menu, Agnieszka?
Według mnie tutaj pod pozycją numer czternaście jest duszona <laughs> góryjska koza.
Także słuchajcie, będziemy dusić Agnieszkę.
Słuchaj, bardzo drogo kosztuje, więc na pewno to jest kozina.
Tak?
osiemnaście euro.
Kurwa, bierzemy kozę.
Nie. <laughs> Betancuria ole.
Tanku. Jeszcze raz. Już, no.
Betancuria ole.
No jeszcze raz, bo moje jest, no. Teraz.
Hey, amigo.
Co?
No czekam.
Betancuria, ole.
Chodząc po uliczkach Betancurii, znaleźliśmy tajne wyjście z Hogwartu. Tutaj Harry Potter wymykał się na piwo. O, idzie, idzie, idzie. Harry! Co tam słychać? Będzie kolejna część twoich przygód? Za dziadka i staruszka?
Mm, tak będzie, będzie, będzie.
Kiedy byłem mały, jak wiecie, chodziłem na geografię, byłem w niej najlepszy. I przyjeżdżałem tutaj na Gran Canarię. I z moją panią Kulczykowską chodziliśmy tym osłem pasać kozy. I zrobili nam pomnik. Miałem wtedy wąsa takiego młokosowego, no jak tam można zobaczyć, jak ten wąs wygląda. I tak się wychowywałem w Betancurii samolej. To tyle ja.
To młodzieńczy wąs Bartka.
To od dawnych lat już jedli osły.
Jeśli byście chcieli coś zjeść w Betancurii, to nie wiem, co można tutaj zjeść. Jest godzina osiemnasta.
Osła.
Wszystko już jest pozamykane, także no.
Widziano także osła, którego pan niósł do restauracji. I tyle.
Bartek, ty ciągle z tym osłem.
Zginął.
Ja nie wiem, co ty masz.